Noszą węgiel, zbierają pieniądze na cele charytatywne, organizują przedstawienia. Mowa o młodych ludziach, którzy z potrzeby serca niosą pomoc potrzebującym, dzieciom, niepełnosprawnym i zwierzętom.
To jest konkurs skierowany do wolontariuszy, a wolontariuszy mamy właściwie w każdej szkole jest jakaś grupa wolontaryjna, czy to indywidualnie, czy też zbiorowo działają, pracują na rzecz innych osób. Często jest tak, że ktoś mówi, a ja nic nie robię, bo ja tylko chodzę dwa razy w tygodniu, czy trzy razy w tygodniu do starszej pani sąsiadki, robię jej zakupy. To jest dla nas bardzo ważne.
Jednym z laureatów kategorii Ośmiu Wspaniałych Wrocławia został Błażej Telążka, twórca i organizator cyklu imprez charytatywnych, dzięki którym zbierane były pieniądze dla chorego Oliwiera. Dochód z pierwszej z nich został przeznaczony na zabieg fibrotomii. Dzięki drugiej zakupiony został chodzik dla chłopca.
Wiem, że to będzie taki efekt domina i ta pomoc kiedyś mi do mnie wróci. Kiedyś na przykład zapomniałem pieniędzy na bilet pociągowy i pani mi pożyczyła, bo wiedziała właśnie, że jestem zestresowany, bo zgubiłem właśnie wtedy portfel, więc to jest na taki w zasadzie efekt domina. Ja zawsze to nazywam efekt domina, bo wiem, że to dobro zawsze wraca.
Młodzi wspaniali nie zapomnieli też o problemie ludzi bezdomnych.
Chciałem pomóc bezdomnym, ale w inny sposób niż wszyscy inni, bardziej pod względem takim, powiedziałbym, liberalnym, kapitalistycznym. Mianowicie chciałem, żeby bezdomni dali też coś od siebie, żeby zobaczyli, że są potrzebni.
Bardzo ważną rolę dla młodych ludzi w niesieniu dobra innym odgrywają ich pedagodzy, którzy wspierają i motywują ich do dalszych działań.
Robimy wszystko, żeby tej, tę młodzież zachęcić, żeby ją wspomagać, wspierać w tych swoich działaniach. Nawet jeśli trzeba przeorganizować zajęcia szkolne, to też to robimy, żeby, ta, żeby mogli się realizować.
Wśród nominowanych do Ośmiu Wspaniałych są osoby zgłoszone przez swoich nauczycieli i organizacje pozarządowe.
W przypadku Arka jest to najczęściej piłka nożna i Arek bardzo nam pomagał przy organizacji turnieju piłki nożnej przeciwko rasizmowi, który odbywa się co roku. Arek był odpowiedzialny zarówno za złożenie drużyny organizacji pozarządowych, jak i za szukanie różnych innych młodzieżowych drużyn, które wezmą udział w rozgrywkach.
W tym roku do konkursu zgłoszonych zostało trzydziestu dwóch wolontariuszy i piętnaście zespołów, które reprezentowały grupy liczące od kilkunastu do kilkudziesięciu osób. Laureaci konkursu zostali nagrodzeni symbolicznymi aniołami. Arkadiusz Skarbowski, Echo dwadzieścia cztery.